Dawniej pojazdy miały charakter, dziś to bezduszne seryjne maszyny. Tak mawiają miłośnicy starych samochodów. Jak się okazuje, dotyczy to również ciągników, bo te maszyny też mają swoich wielbicieli. Należy do nich Mariusz Walkowiak z Osowa, dumny posiadacz dwóch czeskich zetorów. Przygodę z tym hobby zaczął od trzech wizyt na ogólnopolskim zlocie starych ciągników w Wilkowicach. A w szopie stał stary, zepsuty traktor po dziadku. Zapadła decyzja o renowacji.
Renowacja takiego ciągnika polega tylko i wyłącznie na zdobyciu oryginalnych części, których na początku nieraz jest trudno, ale na chwilę obecną już te części zaczynają być dostępne. Pracę przy tym ciągniku, mogę powiedzieć szczerze, że nie tylko ja tutaj restaurowałem też, dlatego że pomagał mi przy tym mój ojciec, który po części troszeczkę zna się na mechanice i pomógł mu naprawić ten silnik, który tu w tym Zetorze K25 był uszkodzony, miał pękniętą głowicę, a także trzeba tu było dobrze ustawić pompę wtryskową, która odpowiada za dobry moment odpalenia tego ciągnika.
Po odpaleniu silnika było jeszcze malowanie i pucowanie, by traktor wyglądał jak nowy. Piękny niebieski zetor 25K, rocznik 1957. I wtedy przyszedł niedosyt i zaczęło się poszukiwanie następnego. W sąsiedniej wsi znalazł się brat, zetor 25A, rocznik ten sam. I znowu miesiące spędzone w warsztacie, by osiągnąć taki efekt i móc zakręcić korbą i usłyszeć ten dźwięk.
Fajną rzeczą jest odpalenie tego ciągnika za pomocą korbą, która naprawdę taką czyni fajną satysfakcję, kiedy możesz ruszyć tą ręką, pokręcić kilkakrotnie wałem korbowym i wtedy słyszysz, że jest odpalenie i taki tkyn tego ciągnika, taki fajny metaliczny dzwonienie jego. To jest taka sympatia do tego dźwięku i przez to są te ciągniki u mnie.
Właśnie za kręcenie korbą pan Mariusz dostał nagrodę na tegorocznym zlocie w Wilkowicach. Apetytu jednak drugim Zetorem nie zaspokoił. Już szuka następnego, tym razem Zetora 25, rocznik 48.